Chwała Bogu. Chwała Bogu. Śpiewaliśmy tą piękną pieśń. Czyś słyszał, że Kościół jest żywy? Wiecie, i wielu ludzi mówi takie słowa, ja słyszałem o tym. Ja słyszałem, że gdzieś jest Kościół, że gdzieś jest żywy Kościół. I wielu ludzi mówi, ja słyszałem tylko. Wiecie, ja cieszę się, że ja nie należę do ludzi, którzy tylko słyszeli. Ale ja jestem w żywym Kościele, dlatego że żywy Kościół to jest ten Kościół, gdzie jest żywy Chrystus pośród niego, gdzie to Bóg przemawia, gdzie Bóg dotyka serc. I ja chciałbym przeczytać Boże Słowo króciutko przed modlitwą, podzielić się. Pierwszy fragment Księgi Habakuka, drugi rozdział. Księga Habakuka, drugi rozdział, w Biblii Warszawskiej jest to strona dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Muszę stanąć na mym posterunku, udać się na basztę. Muszę wypatrywać i baczyć, co mi powie, co odpowie na moją skargę. I odpowiedział mi Pan, mówiąc. I jeszcze fragment z Bożego Słowa, z listu świętego Jakuba, rozdział czwarty, werset siódmy i ósmy. Przeto poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. Swojego czasu prorok Habakuk, on wiedział, że jest takie miejsce. I on mówi takie słowa, że ja muszę stanąć na moim posterunku. Ja muszę stanąć na tym miejscu. Ja chcę nastawić swoje ucho i chcę nasłuchiwać, co powie on. Jak ważne, że dzisiaj jesteśmy na tym miejscu, abyśmy byli na tym posterunku, abyśmy nastawiali nasze uszy, co On odpowie nam. Co On odpowie? Wiecie, różne sytuacje bywają w życiu. Habakuk miał wielkie przeżywania. On miał skargę w tamtym czasie przed Bogiem i on mówi, co odpowie mi na moją skargę, na moje przeżywania? I Bóg odpowiada, jest napisane. I on odpowiedział dla Habakuka. Dlaczego? Bo on stał na posterunku i słuchał, co odpowie mu Bóg. Nastawił swoje ucho. Jeśli ty, drogi przyjacielu, drogi bracie i siostry, jeżeli nastawimy swoje ucho dzisiaj, to On będzie przemawiał do nas. Dlatego, że On nas zebrał na tym miejscu, aby przemawiać do nas, abyśmy mogli przybliżać się do Niego. Jest napisane, przeto poddajcie się Bogu, a przeciwstawcie się diabłu. Wiecie, takie ciekawe słowa. Poddajcie się Bogu. Jeden brat opowiadał taką sytuację ze swojego życia i on mówi, wiecie, ja byłem odpowiedzialny za młodzież i kiedy byłem odpowiedzialny za młodzież, to było w Moskwie, mówi, i Nie miałem pracy. Mówi, jeszcze byłem kawalerem i wstyd było przychodzić do mamy cały czas, żeby dała jakieś pieniądze. I mówię tak sam w sercu swoim, Boże mój, oto ja dla Ciebie służę, ja staram się, a tu ani pracy nie mam i takie trudności. Ale pracy nie może znaleźć. I on mówi, ja postanowiłem w tamtym czasie, bo ja szukałem pracy tylko z mojego zawodu, z mojej dziedziny. I wtedy zrozumiałem, że ja powinienem inaczej się modlić. I mówi, zacząłem się modlić, Boże mój, ja przyjmę każdą pracę, jaką Ty będziesz kierował. Mówi, tylko tak pomodliłem się, przyjeżdża jeden brat i mówi, słuchaj, jest praca w tym i w tym miejscu przy pomocy przy załadunku. I on mu powiedział, że dostanie za to miesięcznie osiem tysięcy rubli. On mówi, takie pieniądze, mówi, to na paliwo więcej się tam wyda, żeby dojeżdżać. Mówi, ale pomodliłem się, prosiłem Boga i ja zrozumiałem, że to jest odpowiedź od Boga. I mówi, ja tam zostałem młodszym załadującym, młodszym załadunkowym, tragarzem inaczej mówiąc w pewien sposób, młodszym. Mówi, był i starszy tragarz. I mówi, ja zrozumiałem, po co Bóg mnie tutaj przysłał. Mówi, żeby zwiastować temu starszemu tragarzowi o tym, że jest żywy Bóg. I on mówi, ja zacząłem jemu zwiastować Ewangelię. A on do mnie mówi, ja nie chcę tego słuchać. Ja nie chcę słuchać, ty mi nie mów. I mówi, ja postanowiłem, że jakoś trzeba dotrzeć do tego człowieka. Zacząłem się modlić. Mówi i u nas, bo on sam z Armenii, jak zrozumiałem, on mówi, u nas jest, kiedy jest posiłek, to jest pierwsze danie, trzy, drugie, trzecie, czwarte, piąte. I mówi, ja tak wyciągnąłem to, co mam do zjedzenia i widziałem, że temu starszemu tragarzowi zaświeciły się oczy. Tyle posiłków. I mówię do niego, słuchaj, może chcesz, żebym ja się z tobą podzielił? On mówi, oczywiście, że chcę. Już rękę wyciąga do niego, zaraz, zaraz, przyjacielu. Ja jestem wierzącym człowiekiem. Ja zawsze modlę się przed posiłkiem. No i już musiał czekać, mówi, pomodliliśmy się, pomodliłem się, podzieliłem się z nim. Mówi, minęło trochę czasu. Jeszcze, mówi, pracowałem nad tym człowiekiem, mówi, i Bóg zbawił tego starszego tragarza. Mówi, ja zrozumiałem, że praca moja, ona zakańcza się w tym miejscu. Z jego świadectwa ja rozumiem, że on nie przepracował tam miesiąca, bo mówi, wypłacili mi za moją pracę pięć tysięcy rublu, rubli, więc niecały miesiąc. I wiecie, i on w piątek zrezygnował z tej pracy, dlatego, że zrozumiał, że praca jest wykonana. I mówi, w piątek, kiedy zrezygnowałem, ten dyrektor tej firmy do mnie dzwoni i mówi mi, słuchaj, a ty znasz się na komputerach? On mówi, znam się. On mówi, bo ja właśnie zwolniłem jednego menadżera. I mówi, dla ciebie tutaj jest miejsce. I ten brat mówi, ja później nawet byłem zastępcą tego dyrektora. Mówi, tak Bóg pobłogosławił. Potem Bóg go wysłał na misję w innym miejscu. Ale chcę powiedzieć, że Boże Słowo mówi, abyśmy poddali się Bogu. Innymi słowami, abyśmy nasłuchiwali, co mówi On. I kiedy będziemy słuchać Jego głosu, Bóg będzie czynił dzieło swoje. I przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Są takie sytuacje, gdzie można przeciwstawić się diabłu.
Jest napisane w Piotra o tym, żebyśmy przeciwstawili się mu mocniej w wierze. Dlatego, że przychodzą różne doświadczenia, różne trudności. Diabeł stara się kusić. Tak samo jak Pana Jezusa, on starał się kusić. I mówi, zrób to, zrób tamto. Ale Pan Jezus dał odpór. Przeciwstawcie się mu mocniej w wierze, bracia i siostry. Przeciwstawcie się mu mocniej w wierze, a ucieknie od was. Ja dodam, na pewien czas. To nie jest tak, że na stałe. On ucieknie od was na pewien czas i Boże błogosławieństwo będzie nad wami. Przybliżcie się do Boga, przybliży się do was. Dzisiaj jest ten czas, gdzie my możemy przybliżać się do Boga, słuchając słowa w modlitwach. Jeśli ktoś postanowi w sercu swoim, że chce się przybliżyć do Boga, to Bóg to widzi i On będzie błogosławił. Ja pamiętam jedno takie zgromadzenie, kiedy przychodziliśmy na nabożeństwo, to było na Ukrainie i w jednej takiej wiosce. Ja nigdy tego nie zapomnę. I tam dwie takie starsze babcie, wiecie, one tam wchodziły i my zatrzymaliśmy je z jednym bratem i mówimy, jak tam siostry, wiecie, chcieliśmy porozmawiać. A one zaczęły mówić, chwała Bogu, chwała Bogu, my dzisiaj będziemy słuchać Słowa Bożego. Wiecie, i to pragnienie, które z nich wypływało, kiedy one to powiedziały, ja od razu odczułem obecność Bożą. Dlaczego? Bo tam byli ci, którzy pragnęli, aby przybliżać się do Boga, aby słuchać Jego Słowa. I my powstaniemy na nasze nogi, będziemy modlić się i prosić Boga o Jego błogosławieństwo na ten czas i szukajmy oblicza Bożego. Amen.